Janek, co pieczesz?
Chlebek bananowy.
Chlebek bananowy.
A blaszka też
Nie, tak po prostu wkładasz <laughs> i zamykasz gorąco.
Aha, no 180 stopni to gorące.
Patrzcie na Figę. Figa pilnuje Jasia. Czy Jasiu dobrze kroi kiełbasę? Sporo tam jej masz, co? Sporo, sporo, bo robimy cały gar leczo. Ja właśnie zabieram się za swoje śniadanie, bo jeszcze nie miałam czasu zjeść, a w piekarniku już mamy ciacho bananowe, które też zrobił Janek. Pięknie tutaj zaczyna już pachnieć, to nam się dusi. Tutaj mam pokrojoną cukinię. Fajna ta kostka wychodzi, sami zobaczcie. I pytacie o krajalnicę, to taka zwykła. Tutaj macie firma. Spoko, bo mało mycia, no ale do ziemniaków czy do cukinii trzeba użyć trochę siły. Janek mi tu właśnie pokazuje pierwszą naszą cytrynę. No ja jestem przeszczęśliwa. Pamiętacie, jak ją targałam z Włoch? Dwie. Tu jest pierwsza i na niej jest jeden owoc, ale jest szansa, że tu jeszcze będą owoce. A tam mamy drugą i też widzę na niej kwiatki. O nie, i jakieś suche liście. A to musimy przyciąć. Widzicie, tu są kwiatki i tu też jest taka mikrocytrynka.
Gdzie?
Widzisz?
O, no mikro.
Dzisiaj troszkę chłodniej, to aż chce się popracować w szklarni. Pousuwałam już trochę chwastów, ale jeszcze nie jest idealnie. Sporo zielonych pomidorów. Sporo, sporo. Tam z tyłu mamy papryczkę chili. I też Wam pokażę, ale...
Ja w tym roku spróbuję.
Dobra. Też tam jest trochę sztuk. Tutaj tak, tu zioła, a tutaj pomidorki, które można byłoby już pozbierać.
Pomodoro, a mozzarella tella.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.